Cześć, ja jestem Derpix, a dzisiaj w filmie, o którym wy nie wiecie, znaczy nie wiecie o tym owadzie, który właśnie jest na waszych ekranach. Jest to modliszka gwinejska, ukrywałem ją przed wami już 2 tygodnie, bo chciałem zobaczyć, czy jak ogólnie, czy będzie chciała jeść tutaj. No to od razu już wam odpowiem, że fajnie je wszystko. Teraz jak dogrywam ten dźwięk, to właśnie sobie je teraz modliszka. No i myślę, że pojawią się te filmy częściej na pewno, ale też pojawią się filmy z patyczaków oraz mrówek. Teraz planuję nagrać z patyczaków coś, bo już długo na kanale nie było patyczaków. To nie jest, że patyczaki zginęły czy coś, tylko po prostu nie było co nagrywać, bo miałem co nagrywać. Po prostu nie było co, już wszystko opowiedziałem o patyczakach, nic się nie zmieniło. I jajka mam, no wszystko ogólnie. No i dobra, przejdźmy do tego owada, którego widzicie. Teraz modliszka sobie je karaczana, nie pamiętam, jaki to gatunek karaczana, ale je sobie karaczana większego. Zakupiłem sobie na internecie takie karaczany, 50 sztuk plus skoczogonki, które są właśnie u mrówek. I dajcie tutaj pod tym filmem 4 łapki, jeśli będziecie chcieli dużo filmów z modliszki. Nie było mnie przez jakiś czas na YouTubie, ponieważ była nauka, dużo sprawdzianów było, chciałem jak najlepsze mieć oceny. No i ogólnie to teraz chyba was zostawiam, ale jeszcze jedna rzecz. Widzicie, że ruszają się nóżki temu karaczanowi, ale karaczan nie ma głowy, więc go nic tam nie boli już. Rusza, bo to są jego nerwy po prostu. I to jest normalne, że rusza nogami. Dosyć drastyczna jest ta scena, ale no to jest modliszka, to jest natura. No więc tutaj nie ma się niczego innego spodziewać. Więc możecie zostawić suba, jak się spodobało, oraz lajka. Ja się z wami żegnam. Cześć. A, jeszcze jedna rzecz. Jeśli będziecie chcieli gry na kanale, to zostawcie pod ostatnią grą, którą nagrywałem, to chyba był Unturned, to zostawcie pod nią lajka, ja będę wiedział, że wam się podoba, to od razu nagrywam. I może jakiś maraton zrobimy, nie wiem czy z gier, chyba raczej z gier sobie zrobimy jakiś maraton. Tylko musicie wybrać grę.